Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. Kapryśna pogoda dzisiaj. Pada deszcz i wieje wiatr, także dzisiaj jest niespecjalna aura. No ale i takie są, i takie bywają. Nie zawsze słoneczko świeci. W dzisiejszym menu ziemniaki, udka i ogórek. Moje najlepsze miejsce do dziergania w tej chwili. Świeżo zaparzona kawka i dzierganie na ekranie. To już mam stronę lewą. Muszę sobie sprawdzić, żebym nie pomyliła się. Lewą stronę robię na prawo, więc dziergam na prawo. Jeszcze trochę. Tak wzięłam tą czapkę, bo taką głębszą chcę zrobić. Jeszcze troszeczkę. I będę już zmniejszać te oczka. Kawa pyszna. Przyszła właściwie już ta pora, gdzie już z przyjemnością sięgnęłam po druty. I to tutaj moje najlepsze miejsce, taki kącik. Tak się właśnie zastanawiałam, gdzie będzie mi najlepiej robić na drutach w nowym mieszkaniu. Wszędzie wypróbowałam i tutaj najlepiej. Kącik taki, tu mam stół od razu. Włóczki leżą od razu, jakaś kawka może stać i tak dalej. I przede wszystkim światło. Jest tu jasno i to o to chodzi. Jest światło i właśnie o to chodzi, że tak musi być. Najbardziej lubię robić właśnie na drutach jesienią, ale przede wszystkim zimą.
I tutaj będzie fajnie, bo tu jest nisko, więc będę siedziała przy oknie i będę widziała, jak płatki śniegu opadają. A ja sobie robię na drutach, zaparzę sobie herbatkę z cytrynką. Ach, sama przyjemność, naprawdę. Miły czas. Uwielbiam takie jakieś takie klimaty, które można sobie samemu stworzyć, prawda? Jakieś dodatki, jakieś podkreślenia i cieszenia się tym momentem, tą chwilą, którą przeżywamy w tym akuratnie momencie, w tym czasie, bo może się już nie powtórzyć drugi raz. A kiedyś powiedziałam na filmie w zeszłym tygodniu bodajże, że jeżeli się powtórzy taka chwila, to już będzie inna, to nie będzie już ta sama chwila. Już będzie inna. Niby to wszyscy wiemy, ale jakoś tak nas zawsze zaskakują takie sytuacje. I trzeba się tym cieszyć. Samemu sobie stworzyć takie sytuacje przyjemne dla nas i dla naszych oczu. Kawka z ulubionej filiżanki też smakuje inaczej, lepiej. Skończę czapkę, a pójdzie mi to szybko. Zamierzam dzisiaj to zrobić. I wezmę się za szaliczek. Szalik nie będę robiła szeroki, żeby go nie składać dwa razy, tylko taki pojedynczy, bo to ma być jesienne. I czapka jesienna, i szalik. Jeżeli bym chciała zrobić, to już mam prawą stronę, to prawe, lewe. Jeżeli bym chciała zrobić ciepłą czapkę, to musiałabym robić z podwójnej nitki albo nawet i z potrójnej, bo to jest cienka nitka. Więc prawe, lewe, prawe, lewe. Ten wzór jest łatwy, bo tak jak widzicie, można rozmawiać i można pracować. Tak więc fajnie się robi. Muszę się pilnować z tym tak więc, już sama słyszę, że często <laughs> to mówię, ale no każdy ma jakieś przyzwyczajenie. Napiszcie mi właśnie, jakie wy macie przyzwyczajenia. Jeżeli wiecie o tym, bo nie każdy wie o tym, coś powtarza wielokrotnie i nie wie, że to powtarza. Także u mnie jest tak więc i jeszcze coś tam jeszcze jest, ale to innym razem powiem, jak wyłapię. A wy piszcie, jakie wasze ulubione słowo jest.
które powtarzacie często. U mnie to nagminnie jest wykorzystywane, wiem, ale widocznie lubię, przypadło mi do gustu, że tak jakoś mówię często. I w waszym towarzystwie robótki przybywa. Sama przyjemność, taka chwila relaksu, oddechu, dla mnie przynajmniej. Ja to tak odbieram. Relaksuję się. Druty mnie uspokajają, ale pod warunkiem, że nie mam nic takiego poważnego na głowie, że tak powiem. Bo wtedy robótki mi nie idą, wtedy nie. Ja muszę być w połowie zrelaksowana, żeby usiąść do robótek ręcznych, do robienia na drutach i wtedy całkowicie się relaksuję. Ale jak jest jakiś kłopot, jakieś zmartwienie, to druty idą w bok. Jakoś wtedy nie mogę się skupić, bo to takie monotonne jest, jedno i to samo się robi, powtarza się te czynności, więc jeżeli jakieś są tam jakieś inne myśli, to nie jest łatwo skupić się. No i zobaczcie, jak fajnie. Jeszcze trochę to będę tu zbierać i zobaczcie, i będzie się układać czapka. Ale jeszcze nie chcę taką, tak jak mówiłam, zrobić trochę głębszą, więc jeszcze parę rzędów dorobię. Tym bardziej, że mam włóczkę, więc mogę sobie na to pozwolić, żeby ta czapka była troszeczkę taka głębsza. Także dzisiaj podziergałam z Wami w Waszym towarzystwie. Aha, i jeszcze było zapytanie do tego wzoru, który pokazałam, jak pokazywałam tą fiołkową czapkę i fiołkowa bluzka. To jest wzór Śpiąca Królewna. No ja tak mam zapisany pod taką nazwą, ale widzę, że to są różne nazwy tego wzoru, ale u mnie Śpiąca Królewna i ktoś mnie poprosił o ten wzór. Ten wzór jest. Jest, ja go pokazuję krok po kroku na którymś z filmów. Trzeba po prostu wrócić do moich wcześniejszych filmów i tam będzie w tytule wzór Śpiąca Królewna i to właśnie jest ten wzór. Tak więc i ten, którym robię teraz, też pokazywałam. Też jest pokazany krok po kroku, to jest bardzo łatwy wzór i też Wam pokazywałam, też jest jakiś tam filmik z tym wzorem. Zobaczcie, jak wdzięcznie się prezentuje.
To wystarczy dzisiaj. Będę robić jeszcze, ale już Wam nie będę pokazywać, bo bym Was tu zamęczyła tymi drutami. <laughs> Także będę dziergać. Zobaczcie, jak fajniutko. Super. I chciałam Wam pokazać tą włóczką, którą dziergam czapkę i będzie robiony szalik, to zrobiony jest właśnie ten sweterek. I to nawet tym samym wzorem jest przód, co robię <laughs> czapkę, widzicie? Także plecy lewo, prawo, a tutaj tym zrobiłam, także sobie takim łatwym wzorem szybko się nim robi, zrobiłam. Także to jest właśnie ten sweterek. A tą bluzkę, którą mam na sobie, to jest całkiem inna włóczka. Podobna, ale inna, taka ciemniejsza troszeczkę. To jest całkiem inna włóczka. Zobaczcie, podobna oczywiście, ale inna.